Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać znaną modyfikację chińską MIUI w wydaniu szóstym, która jest dostępna na LG G3 w wersji beta. ROM bazuje na oryginalnym oprogramowaniu od LG na KitKacie w wersji 4.4.2. Przede wszystkim przechodząc z Lollipop musimy wgrać ROM, a później modem z KitKata. Oczywiście linki do jednego i drugiego będą w opisie filmu. To na tyle spraw technicznych. MIUI w wersji 6 jest praktycznie dostępne tylko na urządzenia od Xiaomi. Więc to jest, że tak powiem, beta. Jak widzicie, podwójne tapnięcie do wybudzenia działa. W drugą stronę nie działa, bądź ja też nie wiem, jak je włączyć. Do góry odblokowujemy, w prawo włączamy aparat. Akurat aparat od MIUI. Nie wiem, czy da się go zmienić, czy nie. Nie próbowałem. Jak widzicie, są ustawienia. Nie powiem Wam, jakie robię zdjęcia, bo po prostu ROM jest wgrany wczoraj specjalnie na potrzeby filmu i tyle. Tak jak mówiłem, bazuje on na oryginalnym oprogramowaniu od LG w wersji 4.4.2. Jest to wersja MIUI beta 5.5.22, czyli z piątku. Dobrze mówię? Nie, z wczoraj, z soboty. Aktualizacje są tak jak zwykle MIUI raz na tydzień. Co jeszcze? Czym się różni od piątki? No przede wszystkim zmieniony jest delikatnie interfejs. Animacje są płynniejsze, ładniejsze. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Nie wiem, czy widzicie, jak tutaj weszliśmy, zniknął nam w prawym rogu zegar. Niby mała rzecz, a taka całkiem przyzwoicie przemyślana. Kiedy przejdziemy na następny pulpit, w lewym górnym rogu znowu nam się godzina pokaże. Jak widzicie, ROM jest bardzo szybki, naprawdę nie ma mu nic do zarzucenia w tym względzie.
Niestety, potrafi wywalić czasami force closed różnych aplikacji, najczęściej sklepu Play. Druga sprawa. ROM jest w wersji multilang, chociaż nie do końca jest tą prawdą, bo tak na dobrą sprawę tłumaczenie porządnie jest zrobione tylko po angielsku i po chińsku. Nie wiem jak inne języki, polski jest po prostu tragiczny, co zaraz Wam po prostu udowodnię. Tu jak widzicie mamy możliwość dostosowania swojego paska. Oprócz tego tu jest zestaw notyfikacji, które ja nie doszedłem do tego, jak to czyścić pojedynczo. Możemy wyczyścić wszystkie naraz. Tu taki X nam się pokazuje. Bardzo szybko możemy wejść do ustawień i jak widzicie, to są ustawienia. Ustawienia są częściowo po polsku, częściowo po angielsku i częściowo po chińsku. Jakby wam to pokazać. Widzicie, no to tutaj jest choćby to. To jest po angielsku, a mamy ustawiony język polski. Ale tu już mamy po polsku. Tak wygląda właśnie tłumaczenie, więc jeśli chcielibyście z niego korzystać, to ja osobiście polecam jednak język angielski, który no jest na pewno lepiej, że tak powiem, przetłumaczony. Zaraz pokażę. No jak widzicie, tu już jest dużo fajniej. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? No ROM jest w fazie beta, więc trzeba by było poczekać, jak on się będzie rozwijał. Bardzo fajne są, tak jak mówię, animacje. Widzicie, 23 minuty na ekranie, tylko 3% baterii poszło. Oczywiście mamy, jak to w Miui, możliwość różnych ustawienia różnych, jakby to powiedzieć, profili oszczędzania baterii, które się włączą przy odpowiednim poziomie naładowania naszej baterii. Tutaj możemy wyłączyć sobie, możemy zoptymalizować, jak widzicie, nasz system. Kolejną fajną rzeczą O, myśli. No dobra, przemyślał sprawę. Kolejną fajną rzeczą jest cleaner. No jest po prostu naprawdę super. On sobie zeskanuje wszystko. No i widzicie, możemy uzyskać 251 mega. Clean up. On chce, żebyśmy jeszcze włączyli automatyczne. Co jeszcze ciekawego jest? Możemy sobie skan wirusów zrobić. To już jest, że tak powiem, standardowo w MIUI wbudowane. Co jeszcze? Oczywiście możemy blokować SMS-y bądź numery telefonów. Też jest to standardowo, że tak powiem, zrobione. To jest fajne. Widzicie, tutaj on jeszcze wykonuje skan systemu, by powiedzieć nam, w jakim stopniu jest zoptymalizowany, może w ten sposób. No, widzicie. O. I możemy to wszystko sobie zoptymalizować. Generalnie powiem tak, jeśli ktoś lubi bardzo MIUI, no ROM nadaje się spokojnie do codziennego użytku. Czasami, tak jak mówię, force closed znajdzie się Play Store. Tutaj, jak widzicie, to jest coś od MIUI i jak widzicie, też jest niestety krzaczki bywają. Po angielsku ROM jest używalny, bez problemu. Tak jak mówiłem, jest także kamera od LG. Nie ma z tym problemu. Jest trochę ustawień od LG. Pogoda, jak widzicie, bardzo przyjemnie wygląda. Rzecz, która po prostu dla mnie jest świetną sprawą i bardzo żałuję, że nie ma tego w ogóle w innych nakładkach producentów, to przenoszenie po prostu aplikacji. Jest to naprawdę świetna sprawa. Robimy move i bach, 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 bach. Jedziemy. Aha, ciach, ciach.
Jak widzicie, no super sprawa. Dodatkowa sprawa. Widgety. Możemy sobie dodawać, nie ma z tym żadnego problemu. I już jest. Chcemy usunąć i już nie ma. Chcemy usunąć i już nie ma. Efekty z pulpitów. Ja mam kostkę. Kolejna sprawa. Tapety. Już jest zmieniona. Już jest zmieniona. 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 No, powiem szczerze, że rozwiązanie w launcherze Miui tym jest po prostu super. I nie ma co się oszukiwać. Właściwie było na tyle. Tak jak mówię, gdybyście chcieli skorzystać z tego ROMu, linki będą w opisie filmu. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Osobiście będę śledził, mimo tego, że to jest wcześniejszy Android. Wydaje mi się, że jeśli wyjdzie z fazy beta i będzie przynajmniej trochę bardziej stabilny, to prawdopodobnie przez jakiś czas go poużywam, żeby sobie zobaczyć po prostu, czy warto, czy nie. Na dzisiaj to już jest koniec. Dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.